Witam serdecznie w króciutkim tutorialu, jak wyłączyć dźwięki na TeamSpeaku, czyli player join, player left. Klikamy w takim razie opcję Settings, Option, zakładka Sound Notification. Oczywiście tutaj mamy wszystkie wymienione dźwięki, które słyszymy i możemy wyłączyć pojedynczo, czyli na przykład player left, klikamy clear, player join, klikamy clear. Ogólnie u mnie ta opcja już jest wyłączona, ale tutaj powinna pojawić się ścieżka do pliku dźwiękowego i po prostu ją wyczyszczamy i wtedy znikają nam dźwięki, bądź takim najszybszym, najprostszym sposobem jest zaznaczenie opcji Disable All Sounds, wtedy wyłącza wszystkie dźwięki na TeamSpeaku. To chyba byłoby na tyle. Dzięki.